Jakie zabiegi jeszcze na roślinach o tej porze roku warto wykonać?
Jeśli chodzi o rośliny wieloletnie, byliny, to koniecznie należy je oczyścić po zimie, a więc usunąć zaschnięte liście, jeżeli nam zostały, i koniecznie należałoby poprzycinać.
Czy nawozimy też od razu już te rośliny?
Tak, przydałoby się też od razu nawieść. Właściwie jak najszybciej należałoby również dostarczyć nawozu wieloskładnikowego.
Sprzątnięte rabaty powinniśmy wyściółkować korą sosnową, która pomoże utrzymać dłużej wilgoć w podłożu, ograniczy wzrost nowych chwastów, a przez to wpłynie na lepszy wzrost zielonych podopiecznych. A jak postępujemy z trawami?
Oczywiście też te zaschnięte części musimy poprzycinać, ale w taki sposób, aby nie uszkodzić ewentualnie tych, które odrastają w dolnej części. Tutaj akurat nie ma tego problemu, bo nie widzimy.
Tak, jeszcze nie odbiły.
Jeszcze nie odbijają.
Trawy bardzo szybko rozpoczynają okres wegetacji, dlatego z tym zabiegiem nie możemy zbyt długo czekać. Po ścięciu suchej części nadziemnej koniecznie powinniśmy nawieść trawę ozdobną nawozami wieloskładnikowymi.